Moim problemem. Dzień dobry. Dzisiaj rozmowa na żywo z Eweliną. Właśnie z Eweliną, bo jej ten problem kiedyś dotyczył. Poczekam chwileczkę, aż Ewelina się ze mną dołączy. Dzień dobry, połączy. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
E,
Tylko muszę teraz dołączyć tutaj. Powiesz mi, jak dołączyć?
Na dole jest taka kamerka z plusikiem, zobacz.
Dobrze. Kamerka z plusikiem.
Kliknij tak tą kamerkę i musisz wyłączyć głos albo go ściszysz, bo, bo będziemy miały, wiesz, taki pogłos.
Mhm. Poproś o dołączenie.
Tak.
Nie mogę tego kliknąć. Czy poszła ta prośba?
Mm-mm. Ja cię zaproszę, wiesz? Zobacz, czy dostałaś zaproszenie?
Dobrze. Oj, mogłabyś jeszcze raz, bo chyba coś odrzuciłam przez przypadek.
Tak. Tak.
<laughs>
Poszło jeszcze raz.
Tak, o, właśnie, dalej. Mhm.
O, już cię mam.
O, jesteśmy.
Wspaniale.
Jesteśmy.
Ja się troszkę oddalę. O tak, trzeba to poustawiać, bo teraz logistyka tutaj troszkę nam pozmieniała. Um, czy ja, ja siebie słyszę u ciebie? Bo mam taki pogłos.
Pogłos?
Tak.
Wiesz co, wyciszyłam wszystko. A teraz? Jest lepiej?
Nie, cały czas mam pogłos.
Mhm.
A może to wynika z tego, że ja tutaj mam włączone dwa, wiesz, yy, głośniki. A teraz? Chyba jest lepiej. Dobra, to chyba u mnie tutaj było włączone. No dobrze, dzień dobry, chyba już technikę opanowałyśmy tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz i trafiłeś albo trafiłaś tutaj na mój profil i na ten live zupełnie przez przypadek, to ja nazywam się Małgorzata Neubauer, jestem doradcą kosmetycznym, zajmuję się poprawianiem kondycji skóry ludzi, najczęściej pracuję z kobietami, chcę, aby kondycja skóry kobiet była dużo lepsza, problemy, które mają ze skórą, żeby się rozwiązywały, żeby były przeszłością.
Dzień dobry, dzień dobry.
I dzisiaj właśnie w takim temacie o problemach skóry związanej z trądzikiem będziemy rozmawiać. Moim gościem jest Ewelina. Dzień dobry, Ewelina, dziękuję Ci bardzo, że przyjęłaś moje zaproszenie, bo to dla mnie jest pierwsze takie nagranie na żywo i właśnie problemy skóry związane z trądzikiem to były kiedyś, to jest przeszłość akurat ze skórą Eweliny.
Ewelina, powiedz tak pokrótce, jakie były te problemy, co się, co się działo ze skórą i powiedz też, jak wyglądało Twoje leczenie, ponieważ wiem, że byłaś w trakcie leczenia, kiedy my się spotkałyśmy.
Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Ewelina Zieman-Labuda. Bardzo Ci dziękuję, Gosiu, za zaproszenie, chociaż nie ukrywam, że jest to mój pierwszy wywiad i mój pierwszy raz, więc niezmiernie się cieszę, że mogę tutaj z Wami być. Słuchajcie, tak, zgadza się, miałam niezwykle duże problemy z trądzikiem. Słuchajcie, około czterdziestki mojej, niestety około czterdziestki zaczęły pojawiać się wypryski, tylko nie były to takie typowe też wypryski trądzikowe, było na czole, było na, było na policzkach, ale oprócz tych takich, wiecie, typowych wyprysków trądzikowych były jeszcze podskórne stany zapalne, były to takie typowe, słuchajcie, guzki bolące, bolące ropnie. No więc z uwagi na to, że w wieku dojrzewania, w wieku tym młodzieńczym nie miałam takiego typu problemów, no to udałam się oczywiście do dermatologa, bo trzeba było sobie jakoś poradzić, trzeba było wyjść do pracy, żeby jakoś wyglądać, no a tutaj to mi się zdecydowanie nie podobało. No więc słuchajcie, udałam się do dermatologa, zaczęło się moje leczenie, które trwało bardzo długo. Niestety trwało bardzo długo. Zaczęło się najpierw od maści, maści z antybiotykami, maści sterydowych. One nie przynosiły żadnych rezultatów tak naprawdę, nawet minimalnych rezultatów nie przynosiły. No więc wdrożono antybiotykoterapię. Antybiotyki doustne brałam aż przez osiem miesięcy, słuchajcie, to jest bardzo, bardzo długo. Z uwagi na to, że to były bardzo mocne antybiotyki, to była tetracyklina, więc co jakiś czas musiałam oczywiście robić badania, badania wątroby, no i ogólne badania stanu zdrowia. Wiadomo, antybiotyki nie mają dobrego wpływu na nasz ogólny układ, więc no więc, no ale co miałam zrobić? No musiałam, tak? Musiałam, musiałam brać te antybiotyki, słuchajcie, i powiem szczerze, że po tych antybiotykach poprawa była bardzo, bardzo znikoma. W międzyczasie dermatolog sugerował, żebym chodziła do, do kosmetologa na zabiegi. No i słuchajcie, tutaj taka moja mała przestroga, bo te zabiegi oczyszczania skóry, zabiegi kwasami tak naprawdę pogarszały mój stan. Moje ropnie robiły się jeszcze bardziej zaognione, wyglądało to moim zdaniem gorzej, w moim przypadku, ja nie mówię, że, że, że tak może być zawsze, natomiast w moim przypadku te zabiegi nie przynosiły żadnego rezultatu, wręcz skutek był odwrotny. No i po ośmiu miesiącach, właściwie po dłuższym czasie, ale ośmiu miesiącach przyjmowania antybiotyków, no borykania się z tym, z tym trądzikiem, No niestety dermatolog rozłożył ręce i powiedział, że jedynym sposobem, jaki może przynieść skutek u mnie, będzie to lek, który się nazywa Izotek. Nie wiem, czy wiecie, to jest taki lek bardzo agresywny, który bardzo mocno wpływa na nasze organy wewnętrzne, między innymi właśnie na trzustkę i na wątrobę. Trzeba sobie bardzo często robić i bardzo regularnie badania właśnie wątroby, przyjmując ten lek. Ja poczytałam sobie troszeczkę o tym leku, dowiedziałam się od moich znajomych lekarzy, z czym tak naprawdę to się wiąże, przyjmowanie tego leku, jakie są obostrzenia i jakie są ograniczenia. I powiem Wam szczerze, że zrezygnowałam. Stwierdziłam, że trudno, ja muszę się przyzwyczaić po prostu do takiego stanu, do takiego wyglądu mojej skóry, ale nie chcę się faszerować aż takim drastycznym lekiem. No i słuchajcie, nie minęło wiele czasu, na szczęście spotkałam Gosię, która mi zaproponowała, słuchajcie, pielęgnację. Ja stwierdziłam, że gorzej przecież być nie może, no jak mi już takie leki nie pomogły, to, to może akurat, na pewno nie będzie gorzej. No i słuchajcie, stał się cud tak naprawdę. Oczywiście trwało to, nie trwało to, powiedzmy, nie stało się to oczywiście od razu, natomiast
No właśnie, przerwę, Ewelina, wiesz, przerwę Ci właśnie, no bo właśnie, do tego przejdziemy zaraz, ale powiedz mi, bo to jest też bardzo ważne, um, chciałabym, żebyś powiedziała, jeżeli pamiętasz, jak wtedy, bo to jest ponad półtora roku właściwie już minęło od czasu, kiedy my się spotkałyśmy, jak wtedy wyglądała Twoja pielęgnacja, pielęgnacja, czyli co robiłaś, kiedy wieczorem szłaś do łazienki, jak wyglądała Twoja toaleta, co robiłaś z buzią, jak się malowałaś, to jak wyglądał demakijaż.
tak.
Powiedz, jeżeli pamiętasz, krok po kroku, jak wyglądała pielęgnacja i co się zmieniło i jak ona wygląda dzisiaj, jak, jaka jest ta różnica, bo ona jest.
Wiesz co, różnica jest ogromna. Przede wszystkim, wiecie, wiesz co, muszę zaznaczyć, że tak naprawdę w całej, w całym moim procesie leczenia tak naprawdę ani dermatolog, ani kosmetolog nie zapytał mnie, jakich używam produktów pielęgnacyjnych i właśnie jak wygląda moja pielęgnacja. Dopiero tak naprawdę jak się spotkałyśmy, to ty mi zadałaś to pytanie. I wtedy po prostu ja nie przywiązywałam wagi do tej pielęgnacji. Ja tak naprawdę moja pielęgnacja polegała tylko na tym, żeby przede wszystkim wysuszyć moją buzię jeszcze bardziej. Oczywiście brałam leki na sterydach, maści sterydowe, maści z antybiotykami, które bardzo mocno wysuszały mi cerę. Ja myśląc, bo nikt mnie nie nauczył, ani dermatolog, ani kosmetolog prawidłowej pielęgnacji i myśląc wtedy, że muszę ją wysuszyć jeszcze bardziej, niestety wysuszałam moją cerę.
co przynosiło skutek odwrotny, bo ona jeszcze więcej produkowała sebum niż, niż ja chciałam tak naprawdę. Więc moja pielęgnacja polegała przede wszystkim na myciu twarzy agresywnymi produktami, które wysuszały moją twarz, kremami do skóry właśnie tłustej, gdzie moja skóra absolutnie nie jest mega tłusta, ale ja oczywiście stosowałam kremy do skóry tłustej, chciałam je, ją przesuszyć, no i przede wszystkim stosowałam, słuchajcie, tony podkładów, żeby zakryć te niedoskonałości, co, co oczywiście powodowało jak zwykle skutek odwrotny, bo nikt mnie nie nauczył po prostu pielęgnacji. No odkąd się poznałyśmy i ty mi zadałaś pierwsze chyba pytanie właśnie, jak wygląda moja pielęgnacja i co mnie bardzo zdziwiło, bo przez ponad rok mojego, mojej farmakologii tak naprawdę uczęszczania do dermatologów i do kosmetologów nikt mnie nie zapytał o pielęgnację, nikt mnie nie nakierunkował też, słuchajcie, na odpowiednią pielęgnację i na to, co powinnam zrobić. No i jak powiedziałaś mi, jak mnie nakierunkowałaś, jak powiedziałaś, jak powinna ta pielęgnacja wyglądać, no to słuchajcie, oczy mi się szeroko otworzyły, bo ja robiłam po prostu zupełnie, zupełnie coś innego. No ale odkąd, odkąd się nauczyłam dzięki Gosi właśnie pielęgnacji, no to zupełnie wygląda inaczej. Przede wszystkim nawilżam moją skórę, no i zobaczcie, jak ona wygląda, ona promienieje tak naprawdę, wygląda świetnie. No i najpierw oczywiście zaczęłyśmy od stosowania produktów przeciwtrądzikowych, ale jednocześnie nawilżających. No a jak już stany zapalne złagodniały, no to dołożyłyśmy kosmetyki złuszczające, pielęgnujące, nawilżające. No i słuchajcie, półtorej roku i zobaczcie, znaczy oczywiście efekty były wcześniej, ale zobaczcie, jak moja skóra wygląda po półtorej roku. Jeszcze muszę dodać, że po tamtych zabiegach bardzo duże miałam blizny i bardzo duże przebarwienia potrądzikowe. No i dzięki oczywiście prawidłowej pielęgnacji, zobaczcie, po tych bliznach zostało już naprawdę, naprawdę niewiele.
Tak, bo to jest kwestia pielęgnacji, takiego doboru pielęgnacji, aby mm, osiągnąć efekt, jakiego się oczekuje i jakiego potrzebuje Twoja skóra. Trzeba tak dopasować tą pielęgnację, żeby kosmetyki spełniały potrzeby skóry. Ja zrobiłam jakiś czas temu ankietę, jakie było moje zaskoczenie, kiedy osoby głosujące, bo ja zapytałam w tej ankiecie, czym kierujesz się podczas wyboru kosmetyków, kiedy stoisz w drogerii przed dużą półką i widzisz te kosmetyki i co jest Twoim kryterium wyboru, czy cena, czy opakowanie, czy Ci się podoba, czy Ci się nie podoba, rekomendacja znajomych, czy reklama w telewizji. I jakie było moje ogromne zdziwienie, kiedy dostałam właśnie informację, że rekomendacja od znajomych, to, że coś pomaga koleżance, nie oznacza, że pomoże Tobie, bo Wy może, możecie nawet być bardzo do siebie podobne. I na pierwszy rzut oka nawet Wasza cera może być podobna, ale gdyby się przyjrzeć tak dokładnie, to ta cera może mieć kompletnie inne potrzeby niż cera Twojej koleżanki. Także nie zawsze to się sprawdza, więc bardzo ważne jest, żeby, żeby słuchać potrzeb swojej skóry. Blizny potrądzikowe tak, można też się ich pozbyć więc to jest do zrobienia. Blizny mówimy o tych, które są takie wypukłe na policzku, bo te dołeczki to już nie jesteśmy w stanie tutaj za dużo zrobić, ale buzia jest w stanie się faktycznie wygładzić przy odpowiedniej pielęgnacji.
No u mnie przede wszystkim, przepraszam, że Ci przerwę, tylko powiem Ci, że u mnie nawet te dołeczki, słuchaj, zostały naprawdę wypłycone i uważam, że teraz wygląda naprawdę buzia świetnie.
Ewelina, a po... Tak.
Nie wiem, czy Wy to widzicie w kamerze, ale ona jest przede wszystkim, słuchajcie, rozświetlona, nie jest tłusta, jest dobrze nawilżona. No i właśnie te blizny, zobaczcie, one są wypłycone i one przede wszystkim, słuchajcie, wyblakły i koloryt został ujednolicony, więc naprawdę tutaj robota, robota jest dużo, du, duża zrobiona, zrobiona jest duża robota po prostu, tak.
Przy trądziku problemem są też przebarwienia, a ty tych przebarwień po prostu nie masz, więc to, co się wydarzyło na przestrzeni tych miesięcy, jest po prostu niesamowite. To, że dzisiaj mija półtora roku, jest ponad już półtora roku, odkąd się pierwszy raz spotkałyśmy i zmieniłaś pielęgnację, to to, że dzisiaj po prostu jest ta rozmowa, ale, ale przecież pielęgnacja efekty dała już dużo, dużo szybciej. A powiedz mi, co dzisiaj, co dzisiaj z twoimi lekami, jak wygląda dzisiaj twoje leczenie, jak, co powiedział lekarz, no bo przecież byłaś pod opieką lekarza, dermatologa, no więc co powiedział lekarz, to też jest ważne.
Wiesz co, tak, teraz już nie jestem kompletnie pod opieką e, żadnego lekarza e, od problemów skórnych, tak bym powiedziała. E, natomiast e, wiesz co, zanim, e, zanim przestałam chodzić, no to w trakcie naszej, naszej pielęgnacji jeszcze uczęszczałam na wizyty, tak, jeszcze uczęszczałam na kontrolę. No lekarz absolutnie był zdziwiony. Na początku oczywiście e, powiedział, że absolutnie nie są to kosmetyki dla mnie, mam zacząć brać ten izotek, bo inaczej mi nic nie pomoże. No i oczywiście tylko powiedział, że decyzja należy do mnie. Natomiast no, po jakimś czasie, jak już się pojawiłam, właściwie to nie była kontrola, wiecie, ja chciałam tylko pokazać, że, że rzeczywiście <laughs> nie, nie, nie wiem, czy Gosia znasz mnie. Ja chciałam po prostu pokazać, że jednak postawiłam na swoim i że jednak mi się udało. No to powiem Wam, że był w ciężkim szoku, że nie wierzył, że ja nie poszłam do innego dermatologa i że, że po prostu nie biorę gdzieś tam po prostu coś, czegoś po cichu, a tutaj okazało się, że wystarczy, dziewczyny, wystarczy systematyczność, systematyczność i odpowiednio dobrana pielęgnacja właśnie do potrzeb Twojej skóry, a nie do potrzeb koleżanki, bo tak by się naprawdę wydawało, że, że na przykład cera trądzikowa to ma te same problemy, a tu się okazuje, że nie, bo trądzik na przykład wieku młodzieńczego czy wieku tego nastoletniego jest zupełnie inny od trądziku tego wieku dojrzałego tak naprawdę, więc każda skóra ma inne problemy i do każdej należy podejść indywidualnie tak naprawdę. Więc tak, dermatolog był bardzo zdziwiony.
No właśnie, zaskoczenie dermatologa tak często bywa. A powiedz mi, Twój hitowy kosmetyk, Twój hitowy produkt, który uwielbiasz, który przyniósł Twojej cerze niesamowitą zmianę i czułaś to bardzo?
Tak, retinol, zdecydowanie. Słuchajcie dziewczyny, jak macie tylko możliwość, retinol to jest po prostu, powiem tutaj językiem chyba młodzieżowym, sztos, bo nie ma innego na to określenia. Dla mnie retinol to jest kosmetyk, który zdecydowanie jest numerem jeden u mnie w pielęgnacji w tej chwili. E, oczywiście po, oprócz podstawowej pielęgnacji, bo to jest kosmetyk dodatkowy, e, no i bez niego nie, nie ruszyłabym się nigdzie, to by był kosmetyk, który bym zabrała na bezludną wyspę, gdybym musiała wybierać. To jest kosmetyk, który zdecydowanie, słuchajcie, nie dość, że właśnie poradził sobie z moimi bliznami potrądzikowymi i z ujednoliceniem cery, to oprócz tego działa też przeciwzmarszczkowo, więc słuchajcie, mam tutaj dwa w jednym tak naprawdę, no bo już czterdziestka przekroczona, a tutaj słuchajcie, był trądzik, więc trzeba zadziałać dwuetapowo i leczyć trądzik, już teraz już go nie ma, ale i leczyć trądzik, jeżeli masz taką, taką potrzebę, i walczyć z bliznami potrądzikowymi i słuchajcie, działać przeciwzmarszczkowo, więc zobaczcie, skóra napięta, policzki, policzki słuchajcie, rozświetlone i napięte, więc retinol tak, przeciwtrądzikowo, przeciwbliznowo i liftingująco, słuchajcie, trzy w jednym tak naprawdę.
No właśnie, bo retinol, na którym ja pracuję i który ja polecam kobietom, które proszą mnie o ustalenie planu pielęgnacji, on, ja tak mówię, w zeszłym tygodniu nawet miałam nagrania na żywo na temat retinolu pielęgnacji, jak rozpocząć pielęgnację retinolem, bo to nie jest kosmetyk, który zastępuje Twoje kremy, tylko to jest kuracja dodatkowa do Twojej pielęgnacji codziennej. No i pokazywałam, w jaki sposób się go stosuje, jak wygląda taki zestaw z dwóch produktów złożony i, um, i to tak uwielbiam, kiedyś to słyszałam i uwielbiam to określenie, że retinol przywraca ustawienia fabryczne Twojej skóry. To tak jak w telefonie czy w komputerze, klikasz, u-, przywróć ustawienia fabryczne, klik i wszystko Ci się czyści, cała pamięć, wszystko się czyści w, w urządzeniach i dokładnie tak samo właśnie jest z retinolem w połączeniu z naszą skórą, co oznacza, że um, cofa Ci czas, czyli wygładza skórę, likwiduje przebar-, przebarwienia, drobne linie i zmarszczki może nawet zupełnie usunąć, a te takie głębokie bruzdy na pewno spłyci, doda dużo więcej blasku, więc ja się wcale nie dziwię, że to jest Twój ulubiony kosmetyk um, i, i wcale się też nie dziwię, że takie efekty są i że to, to jest coś, co pierwsze pakujesz, kiedy gdziekolwiek wyjeżdżasz na dłuższy okres czasu.
Dokładnie tak.
Um,
Podpisuję się pod tym stwierdzeniem, że przywraca ustawienia fabryczne skóry. Tak, zgadzam się, Gosiu, ja używam tego twojego retinolu i on jest po prostu tak rewelacyjny.
Chciałabym, żebyśmy tutaj też podkreśliły dwie rzeczy. To, o czym my tutaj rozmawiamy, to jest indywidualny przypadek, każdy, każdy ma swój indywidualny przypadek i my tutaj mówimy o Ewelinie, o sytuacji Eweliny. Każdy jest zupełnie inny, każdy jest różny.
Są pewne rzeczy powtarzalne, ale my tutaj mówimy o Ewelinie, jak u niej to przebiegało, jak u niej wyglądało leczenie przy zmianie pielęgnacji, co się potem wydarzyło, ile czasu to zajęło. Więc tutaj konkretnie omawiamy Ewelinę, ale pielęgnację dobiera się indywidualnie. Najpierw trzeba posłuchać skóry, najpierw trzeba określić jej problemy, a potem odpowiedzieć odpowiednimi kosmetykami. I to nie jest też tak, to jest wszystko, słuchajcie, procesem, bo druga rzecz, jaką chciałabym podkreślić, to jest proces. To, co się dzieje dzisiaj na Twojej skórze, czy to jest um, niesamowite przesuszenie lub odwodnienie, czy to są przebarwienia, czy trądzik, czy, czy jakieś inne e, rzeczy, które mogą się dziać, które Ci przeszkadzają, kiedy staniesz tak e, i zobaczysz, że coś się dzieje i chciałabyś, gdybyś miała jedno życzenie do spełnienia u złotej rybki, to to byś chciała właśnie zmienić, to to jest proces. To, że to się wydarzyło na Twojej skórze twarzy, to trwało ileś czasu, to sama na to często pracowałaś wiele, wiele miesięcy albo lat i to nie jest tak, że użyjesz trzy cztery razy jakiś kosmetyk, albo jak ci się przypomni, to go użyjesz i on będzie działał cuda. Nie, to nie jest medycyna estetyczna, że pójdziesz, zrobisz sobie jakiś zabieg i jak się wszystko pięknie wygoi, to po prostu jesteś piękna, ponaciągana i, i jest wspaniale. To nie o to chodzi. Tutaj mówimy o kosmetykach, o nieinwazyjnych metodach i o tym, że podstawową pielęgnacją można zdziałać cuda, dziewczyny, ponieważ często problemy tkwią w basicu, w podstawach, czyli problemem jest mycie twarzy, to, że my nie myjemy tej twarzy albo myjemy ją zupełnie nieodpowiednimi kosmetykami, ale to jest temat rzeka i o tym można byłoby mówić i mówić i mówić na co najmniej kilku kolejnych nagraniach live.
Wiesz co, Gosiu, ja ci, ja ci przerwę tylko, bo tak jak właśnie tutaj ładnie opowiedziałaś to i ładnie podsumowałaś, to ja bym jeszcze dodała jedną rzecz, słuchajcie dziewczyny, zaufajcie, bo ja zaufałam Gosi, ona przyszła do mnie w najbardziej dla mnie potrzebującym momencie, co oczywiście było zbiegiem okoliczności, totalnym zbiegiem okoliczności. Ja nawet nie, nie wiedziałam, że potrzebuję takiej pielęgnacji i potrzebuję kogoś, kto by mnie pokierował w tej pielęgnacji, kogoś, kto by mnie, słuchajcie, nauczył myć buzię odpowiednimi właśnie kosmetykami i odpowiednio dobrą, dobrą tą, tą pielęgnację, więc ja tutaj mam po prostu takie podsumowanie tego, że czasami warto komuś zaufać, a słuchajcie, potem efekty będą zdumiewające. Czasami zadzieją się po prostu cuda.
No właśnie, bo tak um, mam, odnoszę takie wrażenie, że um, my sobie myślimy, że ale po co ma mi ktoś doradzać w doborze kremu? Po prostu biorę krem i go używam. No to właśnie możesz się bardzo zdziwić, co może doradca kosmetyczny spowodować, jakie zmiany, jakie wietrzenie twojej kosmetyczki, co tam może się wydarzyć i ile kosmetyków, gdyby to przejrzeć, co ty tam masz, ile kosmetyków jest po prostu prawdopodobnie nieodpowiednich dla Twojej cery, tym bardziej jeżeli na przykład podążasz za modą, tak Ci się wydaje, że podążasz za modą. I jeszcze też chciałabym, aby, aby to zostało powiedziane na głos, że bardzo często, jeżeli masz problemy skóry, najpierw musi być trochę gorzej, nawet jeżeli zmienisz pielęgnację, to nie jest tak pyk i po prostu, nie umiem klikać na głos, to jest takie pyk i to tak, i po prostu wszystko się zmienia. To nie jest magiczna różdżka, to nie istnieje, to tylko w bajkach tak jest. Słuchajcie, często musi być najpierw trochę gorzej, żeby ta sytuacja uległa zmianie, a niejednokrotnie, kiedy inwestujemy jakieś pieniądze w kosmetyki, które mają przynieść nam fantastyczne rzeczy na skórze, my nagle przestajemy ich używać, bo po tygodniu zaczyna coś się dziać i nawet bez konsultacji odstawiamy te produkty. Każda wie, jeżeli robi w taki sposób, nawet nie po konsultacji z, z doradcą, tylko, tylko po prostu, nawet leki od dermatologa czasami odstawiamy, bo coś się dzieje, ale żeby było lepiej, najpierw często musi być właśnie gorzej, a potem przychodzi ta poprawa.
Zgadza się, bo to jest proces, to jest cały czas proces, to nie, to cuda nie dzieją się z dnia na dzień. Cuda dzieją się dopiero po jakimś czasie.
Na cuda trzeba poczekać trochę dłużej, tak.
Tak, trochę dłużej, dokładnie.
<laughs> Rzeczy niemożliwe spełniamy, ale, ale na cuda trochę, trochę dłużej trzeba poczekać. Właśnie tak. Ewelina, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie, ale dla Was mam jeszcze też informację. Jeżeli problem, um, problemy skóry, a szczególnie problemy trądziku to jest Twój problem, a lubisz gotowe rozwiązania, to mam dla Ciebie dzisiaj coś wspaniałego. Tak sobie myślę, że to jest dla Ciebie coś wspaniałego. Ja włożyłam w to ogrom mojej pracy, zebrałam wiedzę taką, którą posiadałam, również tą praktyczną, zebrałam w jedno kompendium i zrobiłam z tego e-book, e-book dotyczący pielęgnacji cery trądzikowej. Rozpisałam tą cerę trądzikową w planie pielęgnacji. To jest, uwaga, przykładowy plan pielęgnacji cery trądzikowej. Jeżeli masz ochotę takiego e-booka pobrać zupełnie bezpłatnie, to dzisiaj przed godziną dziewiątą zamieściłam rolkę i tam jest napisane, w jaki sposób tego e-booka należy pobrać, co trzeba zrobić, żeby go dostać ode mnie w prezencie, więc obejrzyj rolkę, zastosuj się do wytycznych, bo to jest gotowa, gotowa tak naprawdę recepta na cerę trądzikową, ale uwaga, ona jest dosyć uniwersalna i pamiętajcie, że każda cera jest zupełnie indywidualna. Ja zawsze podchodzę do każdego zupełnie indywidualnie, dobieramy kosmetyki indywidualnie, więc jeżeli tylko będziesz chciała albo będziesz chciał skorzystać z informacji tam zawartych, to koniecznie musisz się ze mną skontaktować, bo dokonamy być może zmian w Twojej pielęgnacji, tak żeby, żeby było widać efekty jak najszybciej. Dzisiaj już dziękuję Wam, także rolka z dzisiejszego poranka, rolka z dzisiejszego poranka do obejrzenia, tam jest informacja, jak pobrać e-booka, a dzisiaj już dziękujemy za to, że byliście z nami na żywo, bo było z nami tutaj trochę osób i to jest bardzo fajne.
Jeszcze raz, Ewelina, dziękuję Ci za dzisiaj.
Ja Ci dziękuję, Gosiu, bardzo za zaproszenie, było mi niezmiernie miło. No i nowe doświadczenie, <laughs> zawsze nowe doświadczenie.
Zdobywamy nowe doświadczenia, zdobywamy też nową skórę i wspaniale i niech to tak trwa. Wszystkiego dobrego, cudownego dnia. No i jeżeli oglądasz z odtworzenia, ponieważ live'y zostają zapisane i na Instagramie, i tutaj na Facebooku, koniecznie daj znać, że odtwarzasz. Wyślij nam pozdrowienia, wyślij serduszka dla Eweliny, dla tego, jak ona zaufała, jak potrafiła zaufać, jak potrafiła wszystko pozmieniać w swojej pielęgnacji. Buziaki, cudownego dnia.
Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.